Szanowni Państwo, ponownie witam z ulicy Chmielnej i zapraszam na dzisiejszy odcinek Świata Płyt Szelakowych, kontynuację poprzedniego. Zapraszam do wysłuchania wywiadu ze Zdzisławem Paterem. Chciałem pana zapytać, jak się rozpoczęła pańska przygoda z muzyką?
No więc słuchaj, jak wróciliśmy z wygnania po Powstaniu Warszawskim w 1945 roku, już wróciliśmy w lutym. Ja urodziłem się, wychowałem na Marymoncie Dolnym, po tej stronie Wisły. Mieliśmy piękny dom, ogród ponad 6000 metrów kwadratowych, sad był. Jak wróciliśmy, wszystko spalone, zostało trochę drzew. No i co robić, gdzie mieszkać? Ojciec mój, rozstaliśmy się w Pruszkowie w obozie. Była selekcja 5 mężczyzn z mojej rodziny, między innymi mój ojciec. Także wróciliśmy ja, moja babcia, matki matka i matka moja. No i co? I jak się stało? 45, 46 rok, 7. Chyba miałem 10 lat. I ojczyma miałem, który znał naszą całą rodzinę od przedwojny. Bardzo zacny człowiek. Wspaniały. Szczepan miał na imię był. I on jeździł, zawodowy kierowca. Przed wojną miał swoją taksówkę. I jeździł gdzieś u kacapów, u Sowietów, jakiejś redakcji coś. I przyniósł mi akordeonik.
Mhm.
To nie harmonia, akordeon na 8 basów.
Ten ojczym pański, tak?
Mój ojczym, tak, no on mnie wychowywał. Ja miałem 9 czy 10 lat. No wziąłem tą Katarynę do ręki. No Kataryna, bo teraz tak mówię. Przedtem to był akordeonik. I nie zapomnę jak dzisiaj. Serdeczna matko, wiesz, tam palcami, wiesz, tam wygooglałem na tych klawiszach.
Mhm.
No, katolicka melodia.
Tak jest.
No, nie ma dwóch zdań, jestem wierzący.
No i co się dzieje? A na Marymoncie mieszkał Stankiewicz się nazywał. Wiolonczelista z operetki warszawskiej. Grał w operetce warszawskiej i mieszkał na Marymoncie. I ja już na tym akordeoniku ośmiobasowym coś tam zacząłem wydziwiać, ale co to było, to nie pamiętam.
Zupełnie sam z siebie.
Tak, no jak samouczek. A mieszkaliśmy wysoki parter. Sprzed wojny. U takiego, jak on miał na imię, już nie pamiętam. Florczak. Florczak miał na imię, tak, Kaziek czy Jurek. I ponieważ wszystko nam się spaliło, cały piękny dom. I on mówi, no to ja mam dla was dwa pokoje takie to. Akurat do mojej mamy, pani Stefo, to już dla pani. No i nam użyczył te mieszkanie, a żeśmy wrócili z wygnania. I proszę ciebie, co się dzieje? I jak przychodził ten Stankiewicz i słyszał, co ja tam na tej Katarynce, ale już coś tam mi wychodziło podobno. Tak stał, stał i w końcu z moją mamą się znał, i z babcią, matki matką. A mówi, ja mam takiego, tutaj jest pan Wacuś, mój kolega Wacław Suchocki. Stary muzyk przedwojenny, mieli tą
Polska Kapela Ludowa.
Polska Kapela Ludowa Feliksa Dzierżanowskiego i Wacława Suchockiego, bo widziałem u niego zdjęcia.
Feliksa Dzierżanowskiego, tak. Suchockiego.
Mówi, koniecznie do niego, bo ja słyszę, co ten Paterek, a Pater się nazywa.
Zdrabniał tak pana Paterek, tak?
Paterek, tak, zmiękczale, wiesz. Koniecznie, tu mam takiego nauczyciela. No i tak się stało. I matka z ojcem płacili 500 zł za lekcję. Chodziłem 2 razy w tygodniu. No i ojciec mój szybko, parę minut przed wymianą w 50 roku, kupił mi Royal Standard na placu Wilsona, akordeon niemiecki, to chyba wschodnie Niemcy. Royal Standard, na chabrowy kolor, ale piękny instrument. Na 32 basy, bo chodziło o to, że on mnie nie... A z nut od razu. Nie mógł mi nic napisać, bo się nie mieściła klawiatura.
Bo malutka była, tak.
No tak, no gdzie to, wiesz, 8 basów. Chyba półtorej oktawy czy jedna. Tak było. No i tak się stało. I zacząłem się uczyć u tego Suchockiego. I on mi pisał trudne utwory, ale od razu nuty. Gamy, nie gamy, wiesz, wszystko razem. Lewa ręka, prawa ręka. No i chyba ze 2-3 lata do niego chodziłem, ale co? Trudne rzeczy mi pisał. Zwei Kameraden, marsz. Tańczące palce, intermezzo, foxtrot. Ale ja już to grałem, nauczyłem się. Ale wszystko z nuty. No i co się dzieje dalej?
Zacząłem chodzić do technikum mechanicznego i znalazłem się w takim zespole pieśni tańca Szkolnictwa Warszawskiego. To, co ci mówiłem, to Barszcz, ten co był dyrektorem średniej muzycznej Namysłowskiego po x latach, i on tam był nauczycielem, no, instruktorem.
Na skrzypce grał, tak.
Skrzypce tam, tak. Ale nie, no uczył nas. Różne instrumenty były. I tam było kupa moich kolegów w tym zespole.
Między innymi chyba Ireneusz Kozłowski, kontrabasista orkiestry z Chmielnej.
Tak? No to mój kolega dobry. Też. No Irek Kozłowski, tam byliśmy, on na akordeonie grał też. Akordeon, gitara, kontrabas, skończył średnią na kontrabasie. I jeszcze nie wszystko. Andrzej Gawroński, znany aktor. Kilku grał w niejednym filmie.
Tak.
Był w tym zespole, bo był zespół pieśni tańca amatorski. Andrzej Gawroński.
Dobra.
Stefan Lipczyński, pianista. Skończył średnią muzyczną też. Też grał w knajpach. No i co dalej? I jak ja skończyłem te technikum mechaniczne, ale i jak się stało? Zacząłem mając 19 czy 18 lat, no podobno sprawdzałem się i zacząłem grać w knajpach. Miałem 19 lat, grałem na Foksal w SDP, w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich.
Na akordeonie.
Akordeon, kontrabas.
A kiedy się pojawił kontrabas w takim razie?
<clears throat> Miałem takiego kolegę, perkusistę, Rysiek Laszczucki, już dawno nie żyje. <clears throat> I on po technikum elektrycznym pracował w biurze projektów na Barbary 1. I tam jak to w tych zakładach pracy mieli tam różne zespoły. I tam był kontrabas. I on mówi tak, weź się za ten kontrabas, akordeon i kontrabas. I zrobiliśmy no, kapela, zespół Dixielandowy, bo w Dixielandzie graliśmy. I zacząłem wchodzić w te środowisko coraz bardziej. I jeszcze nie zapomnę, już dawno nie żyje, taki Konrad. I on mnie wprowadził w te, wiesz, towarzystwo muzyków. Giełda była w Polonii, w kawiarni. Różni tam. I tam zacząłem poznawać różnych ludzi.
I z nimi grać.
No to później, później.
Później, nawiązywać kontakty.
Ale już u dziennikarzy grałem 3 razy w tygodniu. No i to się tak rozwinęło, wiesz. Coraz lepiej, coraz lepiej. Nie skończyłem średniej muzycznej, ale chodziłem 3,5 roku.
Chodził pan. A gdzie to było? Przy ulicy Szpitalnej.
Szpitalna 5 na Śródmieściu. Zbyszek Namysłowski chodził na wiolonczelę ze mną.
Bo on na puzonie, no kilku, ale grał, na wiolonczelę chodził.
No tak, tak, tak. I tam na pewno też miał pan przygotowanie teoretyczne, czytanie nut, kształcenie słuchu, czytanie tak.
No tak, naturalnie, no. Na pierwszym roku to od razu. Zasady muzyki, literatura muzyczna.
Teoretyczne przedmioty.
No tak. Słuch muzyczny, no w ogóle.
A wróćmy na chwilę do kapeli, bo powiedział pan nam, że w 2000 roku
Zostawiłem tą Chmielną, tą...
Chmielną i założyłem własny zespół.
Znaczy nie musiałem zakładać, bo to byli ludzie, którzy grali. Oprócz Dudy, Duda nie grał. Absolutnie nie. Duda to przez przypadek, jak grałem w Pałacu Ślubów 6 lat, robiłem oprawę muzyczną na akordeonie. Potrzebny był drugi. Chodziło o wokal, o gitarę. I ktoś mi polecił tego Dudę. No i tak się stało. Ale przede wszystkim na zmianę Sylwek Kozera. Dawniej z kapeli Czerniakowskiej. To najważniejsze było. Sylwek ze mną najwięcej grał. I Duda na zmianę.
Panie Zdzisiu, na czym polega tradycyjne warszawskie muzykowanie i na czym polega pana założenie, żeby grać nowocześnie?
Tak.
Bo pan tchnął zupełnie innego ducha w ten folklor warszawski. Bo wy gracie w troszeczkę innym stylu, zachowując to, co było, ale zupełnie inna harmonizacja, inna melodia, inny styl.
Przede wszystkim z powerem. Czyli po warszawsku, nie wiem czy mogę powiedzieć, z jajcami.
Oczywiście. Tak jest.
Po warszawsku.
Z jajcami, to znaczy do przodu, uderzenie, tak?
Do przodu z powerem. Druga mocniejsza, swing. Każdą melodię można tak zagrać, swingowo.
Synkopa, czyli przeniesienie akcentu na dalszą część taktu.
Ale trzeba to umieć, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Na tym polega. Dlatego moi koledzy, niektórzy młodsi, starsi nie, ale młodsi, to podziwiali mnie, jak ja to zrobiłem.
Chyba nie jest łatwo grać, jeżeli ma pan partnerów, którzy nie znają tego stylu, prawda? Nie jest łatwo z nimi zagrać.
Ale my żeśmy znali.
Wy żeście znali i właśnie wy dobraliście się dobrze.
A wiedzieliśmy, o co chodzi.
Duda, Pater, Jastrzębski. To było trio, które rozumiało się muzycznie.
No. Duda, jaki on jako człowiek się nie sprawdził, trudno, przykro mi mówić, no nie będę szczegółów mówił, nieważne, ale zdolny, bardzo zdolny. A okazał się takim czy innym człowiekiem, no to trudno.
Tak.
To wszędzie tak bywa. Nie będę teraz mówił, tak, źle czy dobrze, no nieważne, jak się stało, tak się stało.
Szczegółów nie, niepotrzebne.
Ale dzięki mnie, przecież on nikogo nie znał. I jego nikt nie znał. A dzięki mnie on się wypowiadał tam. Gdzieś to poszło na TVN, że dzięki mnie różne... Ja nie chcę być tu chwalidupą, wiesz.
No dzięki mnie zawdzięcza dużo, no ale niech tak będzie jak jest. W każdym razie wobec mnie jest nie w porządku.
Czyli twierdzi pan, że tym czymś, co jest najważniejsze w warszawskiej muzyce, w tej tradycyjnej, to jest to, żeby to czuć.
Naturalnie.
A czy z tym się trzeba urodzić, czy można to poczuć po prostu słuchając tych utworów?
No, wydaje mi się, że wiesz, troszeczkę trzeba się z tym urodzić.
Trochę się trzeba urodzić.
Trzeba mieć tu, z lewej strony, w sercu.
Jest pan żywą legendą Warszawy, najstarszym żyjącym członkiem orkiestry z Chmielnej, tej z prawdziwego zdarzenia. Nie tej, że ktoś podszywa się pod orkiestrę z Chmielnej, tylko tej, która grała na ulicach i placach Warszawy, która grała po wojnie właściwie od pierwszych lat powojennych, prawda, która współtworzyła tę legendę.
No,
Proszę powiedzieć, czego życzyłby pan młodym ludziom, którzy teraz ten folklor uprawiają, zajmują się tym, reaktywują to, bo przecież życie idzie dalej, toczy się i bardzo wiele młodych ludzi zastanawia się nad kontynuacją tej tradycji. Czego pan im życzy?
żeby bez przerwy do przodu i żeby robili to poprawnie.
Czyli zgodzie z nutami.
No, nutki nutami.
Z tym, co kompozytor napisał.
Tak jest. Mogą po swojemu, ale żeby to żeby wykonywali to jak najlepiej.
A nie zniekształcają tego.
Łącznie z folklorem, tak jak folklor warszawski, to jest miejski folklor. Każde miasto w Polsce ma swój folklor. Weźmy Śląsk, weźmy Górali, no jak weź Golców. Oni doskonale to robią, ale jak?
Doskonale.
Mimo że są zawodowymi muzykami, wykształconymi, ale doskonale, poprawnie. I to samo jest bardzo dużo zdolnych młodych ludzi. Ja to popieram całym sercem. Stare numery, stare przeboje, szlagiery, ale robią to poprawnie i żeby, daj Boże, żeby tak dalej było. Właśnie kupa, mało, dużo młodych ludzi, bo to słuchaj, co w telewizji nieraz idzie, to przechodzi ludzkie pojęcie. To się nie da słuchać. No niestety, taka jest prawda. No bez siebie, no. Ja jestem zachwycony to, co ty potrafisz i co ty robisz.
No dziękuję, panie Zdzisiu, a ja jestem dumny z tego, że taki muzyk jak pan, osoba o takim dorobku, no w ten sposób wypowiada się o mojej pracy.
No jak?
To jestem też zachwycony i bardzo,
Ale nie ma dwóch zdań. Graliśmy już nie raz. I wszędzie się sprawdziłeś i to jak?
bardzo mi jest miło, naprawdę.
I pan Zdzisio cały czas, nawet właśnie w sile wieku, wyciągnie kontrabas, potrafi zagrać.
A stoi tam, patrz, tam stoi, widzisz?
Stoi tam kontrabas, właśnie tutaj nie widać go, ale jest i Kataryna, i cały czas słychać, proszę Państwa, tę siłę warszawskiej muzyki, to specyficzne uderzenie.
Kataryna jest.
Muszę przyznać, że jak gra pan Zdzisio, to ja nie muszę widzieć, ja na słuch potrafię rozpoznać, że to właśnie jego uderzenie na kontrabasie. Bo ono jest do przodu, to jest uderzenie, które ma za sobą głębię, to za sprawą dobrego niemieckiego instrumentu, ale przede wszystkim wydobycia dźwięku. Jest to synkopowanie do przodu i granie z takim wielkim zaangażowaniem, tak jakby pan Zdzisio wyciskał z tego instrumentu te dźwięki.
Powerem, powerem.
Powiedzmy naszym widzom, żebyśmy wszyscy pamiętali o warszawskim folklorze, o warszawskiej muzyce, nie zapominali i słuchali muzyki orkiestry z Chmielnej.
Warszawska Kapela Zdzisława Patera z Chmielnej.
Pan Zdzisław Pater, byłem gościem pana Zdzisława Patera w jego mieszkaniu. Dziękuję bardzo.
Płynął strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał 100-kilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, 100-kilowy głaz gdzieś zginął, strumyk płynie tak jak płynął, cicha woda.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejny do śledzenia mojego kanału Muzyka Retro i oglądania kolejnych odcinków Świata Płyt Szelakowych. Do zobaczenia.